Marek Jedynak, to jest program Eko Raport, a w nim między innymi o powracającym problemie śniętych ryb, lasach pełnych energii i potencjale biopaliwa na Śląsku. Zapraszam Państwa do oglądania. Tragiczna historia śniętych ryb na Śląsku ma ciąg dalszy. W obecnym miesiącu służby wyławiają martwe ryby z kanału Gliwickiego i Odry. Tym razem winny jest groźny wirus, który dziesiątkuje populację karasi srebrzystych. Choć skala zjawiska jest mniejsza niż w ubiegłym roku, eksperci ostrzegają, sytuacja nadal jest poważna, a ekosystem wodny pozostaje zagrożony. To tylko i równocześnie aż kilkanaście karasi o długości piętnastu centymetrów. Sprawy nie należy jednak bagatelizować, jak mówi profesor Andrzej Woźnica, specjalista w dziedzinie biochemii i ochrony środowiska.
Środowisko jest narażone na różnego typu czynniki. Tutaj yy, i my bardzo często upraszczamy pewne rzeczy. Jeżeli yy, tu cały czas myślimy o tym, że to złota alga jest odpowiedzialna za wszystko, tak nie do końca. Yy, Teraz wyraźnie nam to pokazało. Yy, ten zakwit yy, obecnie na kanale Gliwickim nie ma złotej algi. Yy, To, co się zdarzyło, było spowodowane obecnością, obecnością bruzdnic, które masowo zakwitły na wiosnę tego roku. No zresztą pojawiały się już od, gdzieś od, w okolicy jesieni już zaczęły się pojawiać. I masowy zakwit na wiosnę spowodował to, że spowodował uszkodzenie skrzeli ryb i śmiertelność ryb w kanale Gliwickim.
Od dziewiętnastego marca pracownicy obsługujący śluzę Łabędy odłowili z komory czterdzieści dwa kilo śniętych ryb. Sytuacja powtarzała się niemal codziennie do końca ubiegłego miesiąca.
Jeżeli chodzi o tę lokalizację punktową, czyli śluzę Łabędy, śniętych ryb na tym odcinku kanału Gliwickiego nie notowaliśmy ani wczorajszej doby, ani dziś, także to zdarzenie zdaje się wyciszać i uspokajać. Ostatnie śnięte ryby, które nasi pracownicy podjęli z wody, była to niewielka ilość, około dwóch kilogramów w przeciągu trzech dni od piątku do niedzieli.
Przyczyna jest znana?
Jeżeli chodzi o przyczyny, tutaj ustawodawca przewidział kompetencje dotyczące badania właśnie tego rodzaju sprawczości zdarzeń innym instytucjom, takim jak na przykład Wojewódzkie Inspektoraty Ochrony Środowiska, czy no w tym wypadku Powiatowy Inspektorat Weterynaryjny.
Przypomnijmy tylko, że przyczyną występowania śniętych ryb w wodach słodkich i słonych często są złote algi, czyli wiciowce i glony. Rok temu spowodowały one tragedię ekologiczną nad jeziorem Dzierżno Duże w trzeciej i czwartej sekcji kanału Gliwickiego. Wyłowiono wtedy w zaledwie trzy dni trzy i pół tony śniętych ryb.
Lubimy obarczać za to Winą za wszystko przemysł, ale to też jest niska emisja, czyli praktycznie to, co wylewamy do zlewów, to, co, to, co wyrzucamy do wody. To wszystko stanowi dobrą pożywkę do tego typu organizmów i może powodować właśnie, właśnie tego typu zakwity. No ale podstawową rzeczą jest to, że ten organizm się musi gdzieś skądś pojawić. Bez przemieszczenia tego organizmu nie jest możliwe, nie, nie jest możliwe takie zjawisko. Tutaj, tutaj koincydencja wielu czynników doprowadziła do tego, że, do, że zdarzyła się katastrofa na Odrze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no i o, ostatnio na kanale Gliwickim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
W Polsce na wodorowym rynku transportowym działają dwie liczące się firmy, Nesobus i Autosan Sun City. Wybór w drodze przetargu organizowanego przez miasto Rybnik padł na pierwsze z przedsiębiorstw.
Bo tak naprawdę, jeżeli my nie zainwestujemy w wodór, a to robimy, chcemy to robić, nie tylko do transportu publicznego, ale też w kontekście naszej energetyki, to zrobią to Francuzi, Niemcy i znowu będziemy uzależnieni od innych kierunków. Jeżeli my to zrobimy u siebie, to tak naprawdę stworzymy taki model, który będzie wzmacniał naszą gospodarkę, nasz przemysł, biznes, naukę, ale też samorząd.
Model Nesobus stanowi istotny krok w kierunku zrównoważonego transportu miejskiego w Polsce, przyczyniając się do redukcji emisji spalin i poprawy jakości powietrza w śląskich miastach.
Umowa, co dopiero podpisana, oznacza dla miasta Rybnika jedno, a mianowicie w przyszłym roku, bo rok od podpisania umowy, na teren miasta Rybnika, no i tu powiatu i całego zasięgu oddziaływania przez spółkę K M R wyjedzie jedenaście nowych dwunastometrowych autobusów wodorowych. To jest umowa z dzisiaj. W przyszłym tygodniu podpisujemy kolejną umowę na dostawę kolejnych autobusów, ale tym razem będą to autobusy długie, osiemnastometrowe, i to będą trzy nowe autobusy, czyli oprócz dwudziestu posiadanych przez spółkę K M R autobusów wodorowych w przyszłym roku trafi na ulicę Rybnika kolejnych czternaście nowych autobusów wodorowych. Jeśli chodzi o koszt zakupu tych autobusów wodorowych, to w wyniku postępowania o zamówienie publiczne cała oferta opiewa na kwotę czterdziestu jeden milionów złotych. To jest kwota oczywiście netto, brutto i w tej kwocie, z tej kwoty mamy dofinansowanie z K P O, Krajowego Programu Odbudowy, stu procent kosztów kwalifikowanych netto, z czego się bardzo cieszymy.
Warto przy tym dodać, że w Rybniku przy ulicy Budowlanych sześć powstaje ogólnodostępna stacja tankowania wodoru samochodów osobowych i autobusów, której otwarcie planowane jest jesienią tego roku. W Bytomiu stanął pierwszy na Śląsku olejomat, urządzenie do zbiórki zużytego oleju spożywczego. Mieszkańcy mogą oddawać olej w specjalnych butelkach i zdobywać ekonagrody. To krok w stronę ochrony środowiska i miejskiej kanalizacji.
Zużyty olej spożywczy wylewamy do zlewu lub toalety. Pozbywanie się oleju w taki sposób zatyka rury, uszkadza kanalizację i szkodzi środowisku. To mieszkańcy Bytomia wiedzą i już teraz mówią, że na ulicę Pułaskiego będą przyjeżdżać częściej i utylizować rozsądniej olej kuchenny.
No wylewam.
Wylewa pan, gdzie wylewa?
Znaczy ja nie wylewam, to żona, nie ja.
A no to tak, to wiadomo, że to nie pan.
No ale to...
Ale w gruncie rzeczy chyba dobre podejście takie proekologiczne, społeczne, mieszkańcy będą korzystać, jak pan myśli?
Mam nadzieję, że tak.
Pan by przyjechał tutaj z taką butelką i...
Czy tu kawałek mieszkam, to mogę podejść, to nie ma problemu.
Przyjdzie pan z butelką.
No, pełną pewnie.
Przyjdzie pan też z aplikacją, bo trzeba mieć aplikację.
A aplikację jeszcze trzeba mieć, muszę się ściągnąć aplikację.
Tak. Olejomat.
Aha.
Generalnie inicjatywa spodoba nam się z tego tytułu, że zbiórka oleju odbywa się w sposób w miarę czysty, bezdotykowy. Nie jest to e, miejsce, do którego się przynosi olej i wlewa do czegoś na miejscu, gdzie może powstać niestety, ale nieporządek, tylko przynosi się już pełną butelkę i wkłada tylko do urządzenia. Więc ta inicjatywa pod tym względem na pewno sprzyja e, łatwiejszemu i e, komfortowemu oddawaniu tego problematycznego odpadu.
Co robicie na co dzień z olejem?
Na razie zbieraliśmy do dużej butelki.
No ale jeszcze zanim ten automat powstał.
Ja bardzo mało miałam oleju jako tak pustego, żeby mi zostawał. Z patelni wy, papierem, ręcznikiem papierowym wyrzucałam do, do kosza.
No to finalnie się okazuje, że inicjatywa taka społeczna dla miasta potrzebna, tak?
No to na pewno, nie?
Akurat my nie jesteśmy z tego miasta.
Nie z tego miasta jesteśmy.
No ale przyjechaliście specjalnie.
No tak, bo po drodze mamy.
Średni czas trwania zbiórki oleju w gospodarstwie domowym to półtora miesiąca. Pełną butelkę z pomocą aplikacji należy oddać do olejomatu, a na konto mieszkańca trafią punkty, które można wymienić na ekologiczne nagrody, na przykład sadzonki drzew.
Plan mamy taki, że jeżeli e, sprawdzi się, to mieszkańcy będą chcieli oddawać olej do tego typu urządzeń, chcielibyśmy to rozwijać, ponieważ jest to odpad problematyczny, z którym mieszkańcy faktycznie nie wiedzą, co zrobić. Niemniej bardzo pozytywny odbiór tego urządzenia jest, więc mam nadzieję, że mieszkańcy do tego podejdą z dużym zaangażowaniem. Generalnie urządzenie nie jest miasta, urządzenie jest udostępnione w ramach tego, że miasto postawiło to urządzenie u siebie. Otrzymuje również kampanię edukacyjną, otrzymuje również raport z tego, jaka ilość tych odpadów trafiła do odpowiedniego procesu zagospodarowania. W związku z powyższym może to wykorzystać do swojej sprawozdawczości, którą jest zobowiązana robić. Mamy nadzieję, że również dzięki temu uda nam się podnieść poziomy recyklingu, które jesteśmy obowiązani osiągać. E, Więc to nie tylko maszyna, ale cała, cała współpraca w zakresie ochrony środowiska, którą miasto dzięki takiej maszynie ma.
Warto wspomnieć, że istnieje szereg rozmaitych zastosowań dla zużytego oleju spożywczego, który poddany recyklingowi może zostać wykorzystany na przykład jako biokomponent w procesie produkcji ekodiesla lub innych ekopaliw.
No, mi się to podoba właśnie taka rzecz, że wreszcie coś takiego jest, jest zorganizowane, no bo to dla, dla dobra, nie? Środowiska i dlatego Po prostu chwalę to, pochwalam to.
No bo ludzie generalnie nie wiedzą, co robić ze starym olejem. Wylewają do zlewu, tym samym e, zatykają rury.
Zatykam wszystko, te rury, wszystko i potem niszczy się to wszystko, nie?
A pan jak robi?
Także ja to zbieram do butelki i teraz widzę, jak tu już jest, także ten.
Będzie pan korzystał.
Będę korzystał z tego, nie? Bo tak to musiałem jechać na Pszok, zawozić to, nie?
Mhm. Kawał drogi.
Kawał drogi, a to tam też mamy czas, to, to nie ma tak źle.
E, zobaczymy tutaj pana w jakimś dniu, jeszcze w tym tygodniu czy za tydzień?
No w tym tygodniu może nie, ale może w przyszłym tygodniu, nie? No.
Podczas robienia frytek, po frytkach, po obiedzie pan przyjdzie.
No to tam jak zobaczymy, jak urząd nam uzbiera, no to przyniesiemy, nie? No.
Lasy pełne energii to flagowy autorski projekt środowiskowy grupy P G E, który realizowany jest od dwudziestu pięciu lat. Program ma charakter warsztatowo-edukacyjny, a jego celem jest zwiększenie świadomości uczestników akcji na temat roli lasów dla środowiska i klimatu.
Lasy pełne energii to już można powiedzieć flagowy projekt proekologiczny grupy P G E, który realizowany jest po raz dwudziesty piąty. Dotychczas przez dwadzieścia cztery minionych edycji nasadzono blisko miliona nowych drzew. W piątek Fundacja Elektrowni Rybnik we współpracy z Nadleśnictwem Rybnik zaprosiła do udziału seniorów z Fundacji Elektrowni Rybnik.
Dzisiaj przyszłam sadzić drzewa z członkami klubu. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy w tej akcji uczestniczyć. Nie było nas, był las. Jesteśmy my, sadzimy las. Nie będzie nas, będzie rósł nasz las. Więc jest to bardzo potrzebne.
No właśnie, jak sobie myśli Pani o tym, że dziś Pani zasadzi coś, co pozostanie na długie, długie lata, e, jest jakaś taka, no cudzysłow, w cudzysłowie powiem, łezka sentymentu?
Jest łezka sentymentu, jest łezka radości, że coś po nas będzie, no to znaczy, no, no, że coś po nas zostanie, a przede wszystkim las jest bardzo potrzebny. Bardzo potrzebny środowisku, bardzo potrzebny ludziom, bardzo potrzebny zwierzętom i całemu światu.
Jak się Pani przygotowała na dziś? Jakiś specjalny ubiór, e, dobry humor?
Humor zawsze mam, tak, jak w takiej akcji uczestniczę, tak, się przygotowałam. Buty gumowe, proszę bardzo.
Ale w kwiaty.
W kwiaty, strój też roboczy, czapet. Jest łezka sentymentu, jest łezka radości, że coś po nas będzie, no, to znaczy, no, no, że coś po nas zostanie, a przede wszystkim las jest bardzo potrzebny, bardzo potrzebny środowisku, bardzo potrzebny ludziom, bardzo potrzebny zwierzętom i całemu światu.
Program ma charakter nie tylko proekologiczny, ale i warsztatowo-edukacyjny. Założeniem lasów pełnych energii jest zwiększenie świadomości uczestników akcji na temat roli lasów dla środowiska, klimatu, ale i społeczeństwa. Program ma kształtować również właściwe postawy społeczne i ekologiczne.
To jest inicjatywa, która poszerza naszą świadomość na temat znaczenia lasów dla środowiska, dla klimatu, jak również dla jakości wód gruntowych. Długie lata współpracujemy z Nadleśnictwem Rybnik. Mamy tą okazję w ramach takich akcji jak dzisiejsza, po zasadzeniu, odbudowaniu tego lasu nadleśniczy Daje nam tą możliwość, podprowadza do miejsc, gdzie dotychczas udało nam się dokonać tych nasadzeń w poprzednich latach.
Podczas piątkowej akcji seniorzy posadzili dwa tysiące sadzonek młodego buka, który wzrost człowieka osiągnie za około dziesięć lat. Nasadzenia w Rybniku mają charakter odtwórczy, bo las powstał na miejscu wcześniej wyciętego w ramach obowiązującej gospodarki leśnej.
Kampania odnowieniowa odbywa się co rok. Co roku w miejsce wyciętych drzew sadzimy nowe. Według ustawy mamy na to pięć lat, ale robimy to maksymalnie w okresie dwóch lat. No, czasami zdarza się dłużej, ale to już są pojedyncze przypadki. Żeby to drzewo wyros-, dorosło do wysokości człowieka około dziesięć lat, do wysokości drzewa dorosłego myślę, że około sto.
Akcje w ramach Lasów Pełnych Energii powtarzane są dwa razy do roku, wiosną oraz jesienią.
Na ulicach Sosnowca stanęły pierwsze pojemniki na zużyte tekstylia. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na każdą gminę został nałożony ustawowy obowiązek segregacji odpadów tekstylnych i odzieży. Wynika on z nowych regulacji dotyczących segregacji odpadów na terenie Unii Europejskiej.
Na ulicach miasta stanęły pierwsze pojemniki na zużyte tekstylia, a to w ślad za obowiązującymi od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapisami ustawy nakładającej na wszystkie gminy obowiązek selektywnej zbiórki tekstyliów.
Zużyte ubrania, tekstylia typu pościel, koce, zużyte buty. My te pojemniki mamy też opisane, więc każdy, jeśli podejdzie do tego pojemnika, większość tych głównych odpadów jest wyznaczona i napisana, co można zbierać. Miasto Sosnowiec zwróciło się do nas z prośbą o wstawienie na terenie miasta Sosnowiec specjalnie dedykowanych dla tego rodzaju odpadów pojemników.
Sosnowiec wdraża nowe przepisy jako jedno z pierwszych miast w kraju i robi to bez podnoszenia opłat za odbiór odpadów.
Do tych pojemników nie ma żadnych limitów dla mieszkańców, ile można wrzucić do tego pojemnika danego rodzaju odpadu. My, my odbieramy te odpady od pierwszego kwietnia tak naprawdę z naszych pojemników i od tego dnia, czyli tak naprawdę pierwsze dwa trzy tygodnie, to jest półtora tony tego rodzaju odpadów, więc wydaje się dużo. Wydaje się, że mieszkańcy chętnie korzystają z tych rodzajów pojemników i chętnie uczestniczą w takich ekologicznych akcjach.
Jak dotąd pojemników na tekstylia stanęło na terenie gminy dziewiętnaście, docelowo ma być ich blisko pięćset.
Biała Księga powstaje we współpracy z Bankiem Światowym oraz przedstawicielami środowisk naukowych, w tym ekspertami z dziedziny prawa, górnictwa czy ochrony środowiska. Za pracę nad dokumentem odpowiada specjalny zespół powołany w lutym przez minister przemysłu Marzenę Czarnecką.
Biała Księga powstaje we współpracy z Bankiem Światowym oraz przedstawicielami środowisk naukowych, w tym ekspertami z dziedziny prawa, ekonomii, górnictwa czy ochrony środowiska. Za pracę nad dokumentem odpowiada specjalny zespół powołany w lutym przez minister przemysłu Marzenę Czarnecką.
Biała Księga, te założenia właściwie do Białej Księgi zakładają trzy takie główne części, trzy rozdziały i trzy obszary, które są przedmiotem naszego zainteresowania. Pierwszy obszar to jest kwestia zagospodarowania terenów pogórniczych i terenów, które wymagają transformacji nie tylko i wyłącznie na obszarze Górnego Śląska, ale również obszarów powęglowych i innych obszarów w Polsce, które Wymagają wsparcia, w szczególności wsparcia biznesowego. Drugi obszar to jest obszar dotyczący zagospodarowania ludzi, czyli tego najistotniejszego elementu, który łączy nas wszystkich w zakresie transformacji, czyli człowieka. I trzecia część to jest kwestia dotycząca zarządzania transformacją.
Wkrótce rozpoczną się konsultacje społeczne, bo jak zapowiedziała minister, ważne, by co do treści dokumentu opowiedziała się każda strona. Biała Księga Transformacji ma wskazywać kierunek dla przyszłych działań legislacyjnych i inwestycyjnych, umożliwiając Polsce zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego oraz uniezależnienie się od surowców z państw trzecich.
Ta transformacja, która w dużej mierze jest tym, czym się na co dzień zajmujemy, to właśnie dojście do nowego kształtu miksu energetycznego i atomu w tym miksie jako źródła, które ma nam zapewnić z jednej strony bezpieczeństwo energetyczne, a także energię, która jest energią zeroemisyjną i energią, która jest przede wszystkim energią dyspozycyjną, czyli takiej, której potrzebujemy po to, żeby móc zapewnić właśnie Polsce bezpieczeństwo energetyczne. Jeżeli chodzi o ten element, to właśnie mocno powiązana z bezpieczeństwem energetycznym energia atomowa jest tym, co w przyszłości będzie stanowić w dużej mierze o bezpieczeństwie energetycznym. Ja bym chciał powiedzieć tutaj chwilę o dwóch rzeczach, korzystając z tego, że jesteście tutaj Państwo tak licznie zgromadzeni. Mówiąc o energetyce jądrowej, my bardzo często rozmawiamy i takie pytania często padają o daty, pytają o, padają pytania o koszty. I one oczywiście są istotne, one oczywiście te daty są odległe, te koszty są wysokie, natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza to jest taka, że ta energetyka jądrowa to jest właśnie coś, co robimy po to, żeby to bezpieczeństwo energetyczne zapewnić i te koszty w, po to powstają, żeby ta energetyka jądrowa była i ona ostatecznie dawała nam tanią, bezpieczną, zeroemisyjną energię. Ale to jest też potężny projekt inwestycyjny, projekt strukturalny, to jest projekt przełomowy i te pieniądze chcemy też, żeby jak najlepiej pracowały dla polskiej gospodarki. Jeżeli energetyka jądrowa, mówimy tylko w tej chwili o pierwszej polskiej lokalizacji, to jest koszt zgodnie z decyzją, którą, znaczy zgodnie z wnioskiem, który złożyliśmy do Komisji Europejskiej, prawie dwieście miliardów złotych, to chcemy, żeby te pieniądze pracowały również dla polskiej gospodarki, żeby pracowały dla polskich przedsiębiorców, żeby pracowały dla polskich regionów. Chcemy, żeby local content, o tym, o czym się ostatnio dużo mówi, również z naszej inicjatywy Ministerstwa Przemysłu, był znaczący, żeby powstawały nowe miejsca pracy dla polskich przedsiębiorców, żeby ta współpraca w energetyce jądrowej dawała nam Szansę na rozwój, a nie tylko na bezpieczną energię. To jest bardzo drugi istotny element, który chcemy, na który chcemy stawiać w energetyce jądrowej i tutaj potężne szanse dla regionu, tak? To jest region, który ma kompetencje energetyczne, ma kompetencje techniczne i to jest właśnie też coś, na czym chcemy budować rozwój energetyki jądrowej szeroki. I kolejny element to budowanie kompetencji i rozwój nauki po to, żeby można było kształcić kadry, żeby można było tworzyć dobrze płatne miejsca pracy. Więc rozmawiając o energetyce jądrowej, pamiętajmy o tych trzech komponentach, o których myślimy, tak? Znaczy bezpieczeństwo energetyczne i sam projekt jądrowy jako to, co chcemy zrobić i po co to robimy, ale też ten komponent gospodarczy. Chcemy, żeby to był istotny element wkładu w rozwój naszej gospodarki, naszego regionu i polskich przedsiębiorców. Bardzo blisko z nimi pracujemy. I nauka, i kompetencje to jest też coś, nad czym pracujemy. Jeszcze jeden, jedna rzecz, o której chciałbym krótko przy tym atomie powiedzieć. Chcemy, i to jest też bardzo ważne, na co zwracamy uwagę, żeby ten rozwój projektu miał charakter partnerski. Wybraliśmy, zrobili to nasi poprzednicy, partnerów do budowy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, to podmioty amerykańskie. Kontynuujemy z nimi w tej chwili tą współpracę, natomiast zależy nam na tym, żeby ta współpraca miała charakter partnerski. Nie chodzi nam tylko o to, żebyśmy kupili technologię, kupili wykonawstwo i zapłacili za to większe pieniądze, duże pieniądze, tylko właśnie chcemy pracować z Amerykanami na partnerskich warunkach, na warunkach, w których oni również współodpowiadają za terminową i w budżecie realizację tego projektu. I ta umowa, która została z Amerykanami ostatnio wynegocjowana, to jest właśnie kierunek, w którym idziemy i na to też chciałem tutaj zwrócić uwagę i podziękować tym wszystkim, którzy nad tą umową pracowali, w tym naszym partnerom amerykańskim, bo w ten sposób zbudujemy odporny projekt, dzięki któremu będziemy w stanie to bezpieczeństwo i tą współpracę gospodarczą dobrze realizować.
Jak podczas trwającego wciąż Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach mówiła minister przemysłu, transformacja energetyczna to nie tylko wyzwanie, ale i konieczność. Podkreślała, że budowa pierwszej w Polsce elektrowni atomowej to również korzyści, z których jako kraj, ale i region pogórniczy musimy nauczyć się czerpać korzyści. Szefowa resortu przemysłu wielokrotnie akcentowała, że najważniejszym elementem w transformacji musi być zawsze człowiek.
Biopaliwo jest wymieniane wśród największych europejskich wyzwań, przed którymi stanie nowo wybrany prezydent kraju. Mieszkańcy naszego województwa póki co mogą jednak liczyć na samorządowe dopłaty do paneli fotowoltaicznych i wsparcie w zakresie gospodarki wodno-ściekowej. Biopaliwo jest wymieniane wśród największych europejskich wyzwań, przed którymi stanie nowo wybrany prezydent kraju.
Mieszkańcy naszego województwa póki co mogą jednak liczyć na samorządowe dopłaty do paneli fotowoltaicznych i wsparcie w zakresie gospodarki wodno-ściekowej.
Na terenie województwa śląskiego bardzo dużo rozmawia się na temat zielonej transformacji. Nawet ostatni Europejski Kongres Gospodarczy, który odbywał się w zeszłym tygodniu w Katowicach, był właśnie przede wszystkim pod kątem bezpieczeństwa i nie tylko w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale też bezpieczeństwa poprzez transformację i poprzez to, w jaki sposób my zabezpieczymy naszych mieszkańców, mieszkańców województwa śląskiego właśnie przed skutkami negatywnymi wzrostu cen, czy to za prąd, czy to za gaz, czy nawet te paliwa kopalne, które można powiedzieć na Śląsku ich bardzo dużo jest, jednak ich wydobycie jest bardzo drogie. Spotykamy się już na trzeciej konferencji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Cykl konferencji został nazwany Kierunek Zielona Transformacja. A żeby z jednej strony dyskutować o tych faktycznych potrzebach na terenie województwa śląskiego, tych niszach, które warto by uzupełnić w naszej ofercie jako funduszu, ale też przedstawiamy pozytywne i też takie innowacyjne podejście do transformacji poprzez już realizowane przez różne instytucje, przez różne przedsiębiorstwa. Jest to bardzo dobra rzecz i bardzo dobry odbiór ze strony różnego grona beneficjentów, czy to jednostek samorządu terytorialnego, przedsiębiorców, wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni, czy też osób fizycznych i organizacji pozarządowych, bo można porozmawiać, można zadać pytanie, wyjaśnić i też dowiedzieć się, jakie są obecne formy dofinansowania lub jakie też planujemy. Bezpieczeństwo poprzez transformację i poprzez to, w jaki sposób my zabezpieczymy naszych mieszkańców, mieszkańców województwa śląskiego właśnie przed skutkami negatywnymi wzrostu cen, czy to za prąd, czy to za gaz, czy nawet te paliwa kopalne, które można powiedzieć na Śląsku ich bardzo dużo jest, jednak ich wydobycie jest bardzo drogie.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ogłasza nabór wniosków między innymi do programu O Z E na Start.
Panele fotowoltaiczne, magazyny energii, pompy ciepła i stacje do ładowania pojazdów elektrycznych. To są takie, można powiedzieć, kierunki naszego działania.
Współpraca powiatu tarnogórskiego z Wojewódzkim Funduszem jest bardzo istotna i bardzo wymierna. I to widać w powiecie tarnogórskim, nie tylko od strefy infrastrukturalnej, ale od strefy ekologicznej. Ta funkcja ekologiczna w naszych szkołach, czy podstawowych, czy ponadpodstawowych, jest bardzo istotna i rozwojowa.
Wnioski do programu O Z E na Start można składać do trzynastego czerwca. W tym wydaniu to już wszystkie informacje. Jako gospodarz tego programu dziękuję Państwu za uwagę i dodam, że kolejne wydanie Ekoraportu już jedenastego czerwca. Bądźcie Państwo z nami.